Witajcie kochani, Prawda Siatki. Kłaniamy się, Pato Streamer, <laughs> redaktor Lepa.
Słuchajcie, Dustin Watten w G K S-ie Katowice.
I bomba! Wybuchła. Wszyscy się na nas, słuchajcie, piekną.
Can you confirm?
My potwierdzamy, ale dobrze, nie o transferach, mamy dla Was niespodzianki. Obiecywaliśmy, że będą zabawy do wygrania, słuchajcie, koszulki, Prawdy Siatki, z kim mamy tu przegrać, my tu mamy przegrać, nie tylko te koszulki, tak.
Nie tylko te.
Eee, najpierw zasady. Zwycięzca, tak, zwycięzca otrzymuje
Zasady muszą być w życiu. Zwycięzca otrzymuje koszulkę i z kim my tu mamy przegrać, kubek Prawdy Siatki i niespodziankę.
i niespodziankę, tak, trzy nagrody dla zwycięzcy. Drugie miejsce e, otrzymuje koszulkę.
Koszulkę.
I, i słuchajcie, trzecie, trzecie miejsce, kubeczek do porannej kawy, żebyśmy oglądali wspólnie Prawdę Siatki.
Nie wiem jaką. Kubek.
Dobra, mamy to ustalone. Teraz e, o co chodzi w naszej zabawie? Otóż e, zbliża się sezon reprezentacyjny, na który czekamy e, razem z wami i
Nie wiemy jeszcze, kto będzie powołany.
większość naszych zawodników ma jakieś ksywki. A, a to Bieniu, a to yy, Piciu, yy, a to Mały, a to Dziku i, i tak dalej, słuchajcie.
A to Mały, a to Dziku, a to Kubi i tak dalej.
A to Bedni i tak dalej. E, będziemy mieli nowego reprezentanta.
A Wital jaki ma przydomek?
Nie ma. <laughs> Nie ma, ma?
A to będzie inna zabawa.
A to będzie tak. E, natomiast będziemy mieli w trakcie sezonu nowego reprezentanta. Tym reprezentantem będzie
Czarnecki.
<laughs> Wilfredo Leon. Wilfredo Leon, słuchajcie. E, I zabawa jest taka. Za chwilę, już za chwilę w zakładce Społeczność na kanale Prawda Siatki e, pojawi się post, pod którym piszecie ksywki dla Wilfredo Leona.
Nie w komentarzach pod filmami, tylko pod postem w społeczności.
Tak, i tam, słuchajcie, wymyślajcie, jak będziemy w tym sezonie tak żartobliwe, gdzieś z przymrużeniem oka określać i nazywać, a może się przyjmie, może się w ogóle przyjmie, może w reprezentacji się przyjmie Wilfredo Leona. Także no tutaj myślę, że jest ta...
To jest subiektywna nasza ocena. Wybierzemy trzy dla nas najciekawsze.
Trzy wybierzemy, po ile dajemy dni? Pięć, siedem? No poczekamy, zobaczymy, jak to będzie się tam układać. My...
A z tych trzech już widzowie wybiorą.
A tak, a my wybierzemy trzy, według nas y, najciekawsze, najfajniejsze, być może zabawne. E, I już te, te trzy wybrane będą nagrodzone. Tylko pytanie, kto co otrzyma.
Zrobimy sondę.
Zrobimy sondę i wy wybierzecie ksywkę Wilfredo Leona, nowego reprezentanta. Podoba się? Pewnie nie wszystkim, Kuba.
<laughs>
<laughs> Taki żarcik. Słuchajcie, to jest pierwsza niespodzianka, a druga niespodzianka jest taka, że tuż po naszym teraz przykrótkim, przydługim wstępie pojawi się coś, czego długo nie było. A jako że się zbliża sezon reprezentacyjny, to myślę, że będzie kapitalna rzecz, żeby to odświeżyć.
A nie było, dlatego że były zastrzeżenia co do praw autorskich. W związku z tym musieliśmy niestety zdjąć ten filmik. On teraz wraca. Dla przypomnienia mam nadzieję, że Wrócą też emocje te, które w tym filmie zawarliśmy.
Tak, nie było, ponieważ ja byłem tak, słuchajcie, romantycznie nastawiony, że musiałem sobie muzyczkę puścić, a takiej muzyczki nie można sobie puszczać, bo to są przecież prawa autorskie, ale teraz już bez muzyczki, słuchajcie, wspomnienie Turynu, trzecia część, trzecia, ostatnia, zostaliśmy mistrzami świata. Wszystko?
Idealna na sezon reprezentacyjny.
Tak jest. Wspomnienie Turynu, część trzecia, tej, której brakowało, specjalnie dla Was. Grande finale! A ten znowu U S A, jeszcze jaka prowokacja tu jest, słuchajcie.
Patrz.
Ależ, a, prowokacja.
Jurek mnie dorwał chwilę po, chwilę po śniadaniu, sam cwaniaczek wymuskany, ogolony, wykąpany. Ja jestem jeszcze przed.
Zobacz, zobacz, słuchajcie, słuchajcie, dzięki akcji twitterowej, zobaczcie, jak się wyhuśtałem, nie? Już kolejny guziczek poszedł w dół.
Co? <laughs>
<laughs>
Tak nie wygląda prezenter rano na śniadaniu, uwierzcie mi, nie. Tak wygląda, pokaż dresy.
Ja tak wchodzę.
Tak się przychodzi na śniadanie.
A ja proszę, koszuleczka, styl italiano, rozpięta. Jedziemy na finał, ależ to, ale słuchajcie, ależ petarda ten turniej, ależ petarda, niesamowite. To, to są historyczne rzeczy, my sobie nie zdajemy sprawy, to jest historia i być tutaj jeszcze na miejscu, to jest
No sami nie ogarniamy klimatu, że cztery lata minęły, a my znowu jesteśmy w wielkim finale. Dzisiaj zaczepił nas gość. Nawet nie wiemy jak, no Włoch jakiejkolwiek narodowości mówi, wow.
Włoch. Tak, o!
Wczoraj już spałem, ale oglądałem mecz i, i nie wierzyłem. Widać, że kompletnie oderwany.
I mówi, nie jest mocna ta Brazylia, mówi, nie jest mocna ta Brazylia.
Tak, nie jest mocno. Ale wy też zmieniacie skład, macie dużo nowych. No nie zna się do końca, ale sam fakt, że jesteśmy w Turynie, niby nie siatkarskim mieście, a, a, a autentycznie zaczepia nas facet, my pijemy kawkę. Ósma rano, a on tutaj swoje mądrości.
Słuchajcie, jedziemy na finał. Wielki dzień.
Trzymajcie się.
Ciężko w to uwierzyć, ale to naprawdę rozruch przed finałem Mistrzostw Świata. I kapitan odpoczywa, niech leży chłopak. Jeszcze poskacze sobie trochę.
I have to, I, I need to pay your dinner for yesterday.
Finale! Grande finale!
Brazil, Polonia, two thousand six, Brazil, two thousand fourteen, Poland.
A? A? A?
And today, what has happened?
Poland!
Or fifty fifty. We, we, we check, we check. We check. fifty fifty.
Kasiu, jak przeczucie?
Bardzo dobre.
Naprawdę?
Jak najbardziej.
Można ich ograć?
Trzeba.
Trzeba, ale macie plan?
Mamy plan. Chytry plan Witala.
Plan jest wygrać.
Tak jest.
Już tylko Polska, Brazylia. Nie mogło być lepszej muzyczki. Coldplay jest, jak mnie to nastraja, słuchajcie. Amerykanie z brązem. Zostało półtorej godziny do meczu.
Ok, amici amici sportivi, un attimo di attenzione, ora il pallone autografato da Ben Anderson. E lo lancerà al pubblico. Wow!
Grande finale! Nawet Letka odpalił telefon w finale! Dawać, chłopaki!
Powodzonka! A to emocje na finale.
Jak na rybach, nic się nie dzieje.
Bo misiu, co?
Z kim my mamy tutaj przegrać?
I z Brazylią też nie przegramy. Zostały trzy punkty i będziemy mistrzami świata.
Historyczne popuszczenie obrony. Jeszcze takiego czegoś nie mieliśmy. Tomek, jesteś od dziś prorokiem. Sendro prorok. Trzymam ją do następnych wielkich zawodów, obiecuję Państwu. Chronionej siatki. Ile radości.
Klepeczka. No i koniec.
Rety, koniec!
Koniec, ale co jesteśmy?
Do domu muszę wracać!
Jesteśmy
Mistrzami świata!
O!
And now the awards for the national teams.
Fabian Drzyzga, podwójny mistrz świata dotarły do ciebie. Dziękuję.
Number seventeen, Paweł Zatorski.
Kapitan wyprowadzał pierwszy, otwiera ostatni. Michał Kubiak.
Number eighteen, Bartosz Kurek. Number twenty,
Jak to nie płakać?
Bieniek.
To jest dla mnie za mocne.
Jak igła wiecznie z tą kamerą.
Dobra.
Chodź. Chodź, misiu.
Idę.
Misiu, idę, idę, misiu. Gdzie te elektrolity twoje, kur?
Są, będą, przyniosę. A co taka cisza?
Jest!
I prawda siatki przechwyciła pucha.
Ja! Mamy to!
Mamy!
Masz, dobrze, proszę.
Tomek!
No mamy, przechwyciłem, no.
Przechwycone!
Coś niesamowitego, Łukasz, jakbyś mógł mi...
Udało się?
Udało się, ale po raz wtóry, zobacz.
Rewelacja!
Proszę pana, jeszcze mówię.
Dobra.
O, już słabiej trochę.
No i co? Koniec. Koniec przygody. Kadziu jeszcze o pierwszej w nocy ciśnie na zdjęcie. Kadziu! Ciśniesz jeszcze o zdjęcie, nie rozmawiać takich rzeczy.
O jak?
No ja wiem, o czym mówię.
Zdjęcie.
Co ty chcesz z tym plafonem?
Chciałbym, żeby cała ekipa stanęła i żebyśmy zrobili zdjęcie.
Bo, bo to jest, wiecie co? To jest tak, to jest tak zwana, co?
Samojebka.
Nie, co?
Nie, no nie.
Parcie! To jest parcie, rozumiesz?
Że chcę zdjęcie?
On chce zdjęcie zrobić, biedak, bo na fejsa nie będzie miał co wrzucić.
Co, trzydzieści tysięcy?
Nie mam fejsa.
Potrzebujesz?
Ja co mnie cisną dwa, dwa szroty internetowe cisną mnie za zdjęcie, no.
Mamy ci podpompować profil? Dwa. Podpompować profil trzeba?
Chciałbym po prostu zapamiętać wasze uśmiechnięte ryje, no.
O, są chłopaki też, oni też tutaj siedzieli, pracowali
O, to jest cała ekipa. To jest cała ekipa.
Zapraszamy.
dzielnie. To jest nasza prawda siatki. Wyszli z tego kąta, w którym spędzili mistrzostwa.
Cienia.
Nie widzieli nawet jednej piłki.
Mój i nie wiem.
Nie ciągnij, nie czekaj, ściągniemy.
Ale to, a, nie, a to można coś z tego puścić?
Z czego?
O, z tego tego czy...
Oni już podobno dopuścili, znaczy w sensie, że tam jak Kejnen przemawiał, ale to było dużo wcześniej.
Tak przemawiam.
Nie, nie, to było dużo wcześniej.
Uwaga.
Weź to rzuć chociaż tak jakoś, wiesz, za kamerą, tak na trzy cztery.
Taki faluj jak.
Jak wejdzie. Przebiegnij.
Przejdę, przejdę, ja przejdę. Tak zasłonię.
Przebiegnij.
A co robimy?
Jesteśmy, jesteśmy mistrzami świata.
Komendy. A. No i kończy się nasza przygoda w Torino. Lepeczka.
Tak jest.
Jest
czterysta osiemdziesiąt sześć tysięcy sto trzydzieści siedem euro zarobili gospodarze na wczorajszym finale.
czterysta tysięcy euro?
pięćset prawie.
pięćset. I jeszcze hymnu nie puścili?
I hymnu nie puścili, zapomnieli.
Masakra, słuchajcie, masakra.
I flagi też nie było.
No.
Była, wyświetlała się.
Wyświetlała się, była flaga na bimie. Słuchajcie, dlatego na zakończenie musi, musi paść to sakramentalne.
Ale Jureczku, z kim my mamy tutaj przegrać? Absolutnie.
No, proszę bardzo.
Ile tam zarobili na tym wczorajszym finale?
Prawie pięćset tysięcy.
sto siedemdziesiąt trzy euro zarobił hotel, znaczy miasto Torino na klimatycznym.
Klimatyczne.
Chodźmy klimatycznie, bo...
Co się dzieje?
Dobra. No mam nadzieję, że ogarniemy.
Masz?
Yy, zapraszam, Jureczku.
Na V I P a?
Na V I P a.
Żegnamy Torino?
Bye bye. Arrivederci.
Arrivederci. Możesz pokazać szczęście, że wracasz do żony?
Polonia campione del mondo, siete stati bravi.
Aha, i o to chodziło właśnie, prawdę siatki.
Eh?
Ostatnie chwile prawdy siatki na lotnisko w Turynie, tak, tak.
Kaziu, Kaziu.
Koniec naszej misji, koniec naszej przygody, wielki sukces.
Wchodzę do, samolotu, więc tylko powiem ci szybko, o co chodzi.
E, to co, lecimy? Mieliśmy nie witać siatkarzy, ich przywitamy z
Pakowałem się w pokoju czterysta siedem.
Przywitamy.
Wsadziłem
elektrolitami.
Oczywiście.
dzieci z Seba i Simonsa torbę plastikową czerwoną.
Ale myślę, że cztery godziny oczekiwania na samolot może naszych chłopaków lekko zmęczyć.
I teraz tak mi kurwa zapaliło się, ja tę torbę na sto procent wsadziłem do walizki.
No ale zobaczymy. Nasz samolot jest. Mam nadzieję, że ten, te, ten wózek nic nie zrobi, także lecimy.
Nie uderzył żaden wózek.
Naprawdę koniec, Lepeczka. Jeszcze jesteśmy na włoskiej ziemi, ale arrivederci Torino.
Arrivederci Torino.
O, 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 zostaniemy, aż się poderwiemy z wami. Ty, my jedziemy do tej Warszawy, czy lecimy? No wreszcie ruszył. E, a misio śpi.
Co jest?
A myślałem, że drzemiesz.
Nie, nie, jeżyłem. Patrzę sobie na włoską ziemię.
Fajne przeżycie, co?
Bardzo mega.
Ale, ależ to była przygoda, słuchajcie.
Ladies and gentlemen, we will soon be switching off the fasten seatbelt sign.
Kapitalna przygoda, jak zawsze przy takich turniejach.
We recommend that you keep your seatbelt
Oderwaliśmy się jak Bartosz Kurek.
Co zapamiętasz, Lepka, tak, tak w sposób szczególny z tego turnieju?
fastened while in your seat. If you need to collect your personal belongings, please be careful when opening the luggage bins, as items may have moved during takeoff and could fall out.
Porażkę z Argentyną, rozbitych siatkarzy,
Nie, no, same negatywy, to zaczyna od negatywów.
zmęcz... Nie, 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 bo to jest najważniejsze. Zmęczony wzrok Michała Kubiaka po Francji, po Serbii i te niesamowite przełamanie w Turynie. Ten przeskok z tych właśnie maksymalnego dołu do euforii, jaka się rozbudziła w Turynie. To jest taki moment kluczowy.
Ja zacznę od końca, bo ja się poryczałem, kiedy e, Michał Kubiak w jednej rączce trzymał chłopca, a w drugiej dziewczynkę, wchodził na te schody tyłem do nas, tak jakby się kończyła historia, jakby zamykał książkę. Jakby zamykał książkę,
A przecież to początek.
a przecież to początek, tak, i to, i, i to też jest dla mnie wzruszające. Na, na każdym meczu Michał Kubiak szedł jako pierwszy i tu wchodzi też zamykając ten turniej jako, jako ostatni. Ryczałem, słuchajcie, naprawdę, no to ja nie mam z tym problemu, żeby o tym powiedzieć, ale po policzkach ciekły mi łzy. E, I Bartosz Kurek. Jestem. Wróciłem, misję wypełniłem, ten medal Mistrzostw Świata też mi się należał.
Ale dedykujący go kibicom, bo on pokazywał wokół w hale i chłopakom, i chłopakom pokazywał na, na drużynę.
I, i drużynie.
To piękne, bo myślę, że żaden z tych chłopaków nie przeszedł przez takie piekło e, siatkarskich komentarzy, eksperckich komentarzy, formy swojej, pewnie gdzieś jakiegoś takiego myślenia, że jest naprawdę ciężko, a, a potencjał wiedzieliśmy wszyscy, że ma wielki i nie potrafił do końca tego udowodnić. Nawet jak grał wspaniale, tak jak na Igrzyskach Olimpijskich, to nie było sukcesu.
To ja mam wrażenie, że może to już tak my jesteśmy zmęczeni i też od razu tak refleksyjnie, bo się kończy coś fajnego i może on był trochę ofiarą naszych pragnień, naszych, nas wszystkich, kibiców.
Bo jest znakomitym zawodnikiem i rozbudził te, te pragnienia od kiedy wkroczył do tej kadry i zdobył Mistrzostwo Europy.
Ale to tak, ale to, tak i, i wszyscy tylko chcieliśmy wygrać, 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 bo, bo tak, bo w sporcie zwycięstwo jest najważniejsze i obarczaliśmy tych chłopaków, a w sposób szczególny Bartka Kurka, powiedzieliśmy, że jest predysponowany do gry na najwyższym poziomie, ale to jest sport. No i w sporcie musisz kilka razy przegrać, żeby, żeby wygrać, a, a porażka uczy czasami więcej niż zwycięstwo.
Zdecydowanie tak. Mi się podoba, podobało to, jak też Żyba go prowokował. Cały czas wystawiał mu niższe noty i mówił: ty zasługujesz na coś więcej, ty ciebie stać na coś więcej. I tak było z całą karierą Bartka, że on cały czas był krytykowany, nawet jak grał lepiej, nawet jak nasza reprezentacja na igrzyskach odpadała w ćwierćfinale, on grał dobry sezon. Nawet jak na Pucharze Świata graliśmy fantastyczną siatkówkę, ale nie awansowaliśmy wtedy na te igrzyska, zajęliśmy trzecie miejsce.
Tak, i każdy pamięta ten wbity atak Bartka w Juantorenę, tak?
To tak.
A przecież to nie od jednej akcji zależy to wszystko, ale
I tak ciągle czekaliśmy, ciągle czekaliśmy i szukaliśmy, i szukaliśmy. Mówiliśmy, że on może być jeszcze lepszy, może być jeszcze lepszy. I teraz myślę, że jest takie pierwsze jego spełnienie, takie już prawdziwe.
tak, ten akapit chyba naszej prawdy siatki należy się Bartkowi. Należy się za jeszcze jedną rzecz. Słuchajcie, on nigdy kadrze nie odmówił. On był zawsze gotowy, chociaż nie szło, chociaż był krytykowany, chociaż się w niego nie wierzyło.
Ja chciałem mu zadać wczoraj to pytanie, ale ponieważ ta rozmowa weszła w takie weselsze tematy i weselsze nastroje, bo przyszedł radosny Pit Nowakowski, ale chciałem go zapytać, co przeszedł. Pamiętasz wywiad na zakończenie zeszłego sezonu w hotelu, konferencja pożegnalna, De Giorgi podsumowuje sezon i Bartek mówi: muszę się zastanowić, czy ja jeszcze mogę coś dać tej kadrze, czy ja jestem jej przydatny. W oczach łzy. I ja byłem niemal przekonany, że Bartek chce zrobić sobie przerwę, że po prostu jest psychicznie wypalony, fizycznie dał z siebie wszystko, bo wszyscy poświęcili się w tamtym sezonie być może ponad swoje możliwości dla, dla biało-czerwonych barw i dla planu, który przygotował Fefe. I w tym sezonie mogło go nie być, a jednak przychodzi trener i Bartek jeszcze raz mówi: jestem.
Tak, i, i te schody, to, to podium, wychodzi M V P Mistrzostw Świata. Pewnie się będziemy jeszcze tutaj sto razy coś dogrywać, żegnać, <laughs> bo, bo ciągle chce się o tym rozmawiać, przeżywać, dyskutować. I dobrze, bo, bo jesteśmy mistrzami świata. Prawda siatki dotarła do Warszawy. Jesteśmy na miejscu. Mieliśmy przyjechać o szesnastej czterdzieści. Jesteśmy o szesnastej czterdzieści, tylko nie spodziewaliśmy się, że siatkarze będą <laughs> też o tej porze, słuchajcie. No i tak troszkę słabe stroje mamy. Na to.
Ale co, chciałeś przywitać chlebem, solą i w strojach krakowiaka?
Zaraz, zaraz zobaczcie, panowie. Tam są kibice. Oni czekają na siatkarzy.
I, wiz- i wizyty w zakładach pracy.
Tak. Misiu, pamiętaj, jako że jesteś się potężną gwiazdą, to teraz tak dwie rady. Mina Jamesa Bonda, delikatny uśmiech, jak wyjdziesz do kibiców i machasz o tak. O tak.
Nie tak, tylko tak.
Tak. Dobra, masz długopis przygotowany, żeby rozdać kilka autografów? No masz czy nie masz?
Pożyczyć?
Ej, <laughs> dobra, wjeżdżamy. Jak nadzieję? Słuchajcie, idziemy, wychodzimy. Masz coś do oclenia, misiu?
Absolutnie. Wszystko, co było do oclenia, zostało w Turynie.
No to, no to idziemy bez oclenia. Miś prowadzi. Wszyscy nagrywają prawdę siatki. Zobaczcie. Wszyscy, wszyscy. I tak to się kończy wszystko. Orkiestra, idą. Bum! Wrócili. I koniec. Tam witają siatkarzy, a to jest najpiękniejsza prawda siatki, słuchajcie. To jest najpiękniejsza prawda siatki. Yeah.